Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym ogromnym albumem, bo ten album naprawdę jest duży, nawet się zastanawiałam w pewnym momencie, poprawię trochę, o, czy nie przesadziłam z wielkością, ale album, yy, miałam ochotę go stworzyć w taki sposób, a czy nie przesadziłam, może nawet nie z wielkością, tylko z rozwiązaniami, bo tych rozwiązań nowych i nie tylko nowych jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zaraz zresztą zobaczycie. Album powstał w całości z dwóch kolekcji. Z kolekcji Hello Little Boy, witaj chłopczyku, w wersji dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów, osiem na osiem cali i z, trochę tam wykorzystałam resztek z poprzednich albumów, które miałam z tych kolekcji trzydzieści na trzydzieści. I z tej nowszej kolekcji, takiej siostrzaną, siostrzanej w stosunku do tej. I ta kolekcja nazywa się chyba It's a Boy. Nie została mi niestety okładka, żeby Wam pokazać, ale to dlatego, że wykorzystałam papier okładkowy, który był na drugiej stronie okładki w albumie w kilku miejscach i, i został w całości, po prostu te okładki zostały w całości wykorzystane. Album jest w kolorystyce, tak jak widzicie, biało, niebiesko-granatowej. Baza jest zbudowana na papierze białym. Album jest obity płótnem introligatorskim w kolorze granatowym, Wikitex Żagiel. Zrobiony na podwójnej bermacie, ma sześć kart bindowanych metodą Hidden Hinge z plusem i ponieważ Hidden Hinge z plusem, to w tą stronę album ma dwadzieścia dwa centymetry, w tą stronę dwadzieścia jeden, natomiast karty w środku standardowe jak u mnie w tych kwadratowych dużych albumach dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Obłożony jest tym papierem właśnie z, z tej nowszej kolekcji. Zobaczcie, jakie piękne są te serduszka. I zrobiona jest tym razem ta okładka taka z większym marginesem, tak żeby to podbicie było bardziej widoczne. I poza tym, że jest jeden arkusz z kolekcji wykorzystany na okładce, to jest tylko imię chłopca, Franek, wycięte trzy razy wykrojnikiem Marine Design i pociągnięty glossy akcent. Całość jest zawiązywana na wstążeczkę satynową w kolorze granatowym. Album jest duży, zobaczcie, widzicie, tu jest duży, natomiast jest tak zrobiony, że są wszędzie przewidziane miejsca na zdjęcia, są wszędzie podwójne bigowania, żeby ten album za mocno nie spuchł, jak zdjęcia dojdą. Po to są te bigowania przewidziane. Także album otwieramy. Tak jak mówiłam, ma sześć kart. Fajnie się rozkłada przez ten Hidden Hinge z plusem. Tutaj na okładce mamy klapkę. I to jest klapka, na której możemy tutaj zdjęcie przykleić. Tutaj mamy stronę otwieraną w bok. Mamy taki pop-up. Tutaj mamy klapki góra-dół. I jak ten pop-up zamkniemy, to to jest także klapką. I tutaj też otworzymy. Możemy w ogóle tak otworzyć ten pop-up, ale generalnie Takie podwójne otwieranie. Następna strona to jest książeczka z wykorzystaniem arkusza z kolekcji i w albumie jest sporo dodatków powycinanych, z takich dodatków do, do kolekcji, które sobie kupiłam i powycinałam. I tutaj mamy zamknięcie na magnesik w ten sposób. Zamyka nam ono książeczkę, która zawiera w środku metryczkę. Metryczka jest na takim elemencie pop-up. Samo zdjęcie też jest na elemencie pop-up. Zobaczcie, jak to jest zrobione. Są tam, jest tam pięć mięśni, jeden do trzymania maty na zdjęcia, a reszta do trzymania metryczki. I metryczka jest tak przyklejona, żeby tutaj można było wkleić zdjęcie dziesięć na piętnaście. Zobaczcie, tu jak włożymy, to wszędzie pod tą metryczkę nam zdjęcie wejdzie. Kwestia tylko wybrania takiego zdjęcia, gdzie dziecko jest z jednej strony bardziej widoczne. I ta książeczka nam jeszcze otwiera. Tutaj mamy otwieraną stronę na boki. Widzicie, zobaczcie, jakie są piękne te elementy z kolekcji powycinane, które nam tutaj zdobią. I mamy kieszeń przezroczystą i tutaj w całej okazałości mamy arkusz tego bloczka osiem na osiem cali. Zobaczcie, to jest miniaturka dużej kolekcji. Wygląda to po prostu przepięknie. Dlatego jest ta kieszeń przezroczysta, żeby tą grafikę było ładnie widać. Następna strona to jest koperta otwierana w ten sposób na dwa zdjęcia i zamykana na rzepy. Bardzo mi się to zamknięcie rzepowe podoba. Ono jeszcze w jednym miejscu tutaj w albumie będzie wykorzystane. Tutaj mamy harmonijkę na dwa zdjęcia i trzecie. I tutaj też mamy miejsce na trzy zdjęcia dziesięć na piętnaście i arkusz z kolekcji, gdzie też możemy zdjęcie w jedną albo w drugą stronę sobie wkleić. Następna strona to jest strona podpatrzona na najnowszych warsztatach Ani z kanału Ania Tworzy, którą sobie postanowiłam odtworzyć. Zobaczcie. Hop. Gdzie tu mamy pop-up? Tu mamy pop-up, gdzie mamy elementy z kolekcji. Tu mamy misia wklejonego. I całość jest zamykana w ten sposób. Zobaczcie, jak zrobimy, jak otworzymy tak, mamy hop i hop, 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 hop. Takie schodkowe klapeczki na kolejne zdjęcia. Następna strona to jest wodospad naprzemienny statyczny. Otwieramy sobie klapeczki i tutaj mamy klapkę w bok, do góry, w bok, do góry i w bok. I tu jest jeszcze miejsce ewentualnie na zdjęcie, albo można zostawić grafikę. Także naprzemienny wodospad statyczny, zamykany klapkami. Następna strona to jest kieszeń dolna z matami, które nam trzymają górną klapkę. Górną klapkę. Tu mamy cały arkusz wykorzystany do zrobienia kieszonki.
I jeszcze jak zamkniemy całość, to tutaj mamy elemencik pop-up. Zrobiony jest on w ten sposób. Zobaczcie, tutaj mamy elemencik pop-up. Mamy te piękne grafiki powycinane z kolekcji, zobaczcie. I tutaj mamy miejsce na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tak naprawdę na tych kwadracikach tutaj też można małe zdjęcia, takie pięć na pięć centymetrów, dociąć i sobie wkleić. To jest e, strona, ten mechanizm, to jest e, strona z jednego z warsztatów Ani z kanału Ania Tworzy. Ja sobie ten warsztat kupiłam, żeby się te kostki nauczyć robić. To była jedna rzecz, której się e, chciałam nauczyć, ponieważ nie byłam w stanie, oglądając i podpatrując, wymyślić samemu, jak to jest zrobione. Tutaj mamy stronę zawiązywaną na sznureczek woskowany bawełniany i mamy pod spodem klapkę do góry, klapkę na dół i klapki dwie na boki. I znowuż papier z kolekcji, także można tutaj, tutaj sobie wkleić zdjęcie dziesięć na piętnaście. Następna strona, którą Wam pokażę, to jest wodospad dynamiczny, który w większości albumów scrapbookingowych występuje. On jest bardzo popularny i bardzo lubiany. Ja też go bardzo lubię. Bardzo się szybko zresztą stronę z wodospadem dynamicznym robi. Tutaj jest wykorzystana karta z kolekcji, ponieważ jak weźmiemy okładkę tą osiem na osiem cali, to po jej odwróceniu mamy cztery miniaturki czterech papierów z kolekcji. Ja właśnie jedną taką miniaturkę sobie wykorzystałam jako zamknięcie mojego wodospadu. Tutaj dodatkowo mamy owieczkę z kwiatkami, też elementy do wycięcia, e, taka ozdoba. Otwieramy i tutaj mamy wodospad dynamiczny na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. Tutaj też wejdzie nam zdjęcie dziesięć na piętnaście i tutaj też wejdzie zdjęcie dziesięć na piętnaście. Następne dwie strony to są strony bliźniacze, one są tylko i wyłącznie mojego projektu. Tutaj mamy kartę otwieraną do góry i na dół i pod spodem mamy belly band poziomy. Za belly band mamy włożone maty na zdjęcia. Natomiast te dwie klapki to są belly bandy pionowe, z które mamy włożone po jednej książeczce na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tu mamy jedną książeczkę. I jak podniesiemy to do góry, to na tej dolnej klatce mamy drugą książeczkę. Natomiast ta strona jest dokładnie tym samym, tylko że w wersji obróconej o dziewięćdziesiąt stopni. Mamy karty otwierane na boki. Pod spodem mamy pionowy belly band, za który mamy włożone maty na zdjęcia i książeczkę zamykaną na rzep na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście.
Tutaj mamy pionowy belly band, za który mamy książeczkę na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. I ten patent z takim belly bandem poziomym widziałam między innymi u Asi Szulik. Też mi się, też to jest coś, co tutaj troszkę zapożyczyłam. Tutaj mamy pionową stronkę, książeczkę na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście, też włożoną za belly band. Natomiast to, żeby te klapki na siebie zachodziły z dwoma belly bandami, to jest zdecydowanie mój pomysł. Następna strona to jest, są dwie klapki otwierane góra-dół i pod spodem są po prostu skośne kieszenie. I ten arkusz mamy przecięty, zobaczcie, jak fajnie widać, że jest przecięty. I w środek mamy włożone, to jest właśnie tylna strona okładki tych nowych papierów. I sobie wkładamy maty na zdjęcia i zamykamy klapki. Następna strona to jest strona zamykana metodą kółko ćwiek. Tego sznurka sporo poszło, ale musiała być cała strona, tak? Mamy klapkę otwieraną do góry i mamy elemencik pop-up z misiem na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Dalej otwieramy sobie stronę na bok. Mamy tutaj matę na jedno zdjęcie dziesięć na piętnaście i tą klapeczkę jak otworzymy, to tutaj też mamy na tej klapeczce montowany mechanizm pop-up, na którym mamy książeczkę na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tak to wygląda. Ja sobie później zamknę. Następna strona to jest klapka znowu zamykana na rzepy, tym razem na trzy, żeby się dobrze trzymało. Całość jest otwierana w dół i mamy mechanizm pop-up, gdzie mamy miejsce na cztery zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tutaj się chciałam Wam pokazać, bo na dole jeszcze mamy pociąg i samochodziki jako ozdobę strony. I to jest jedyne miejsce w albumie, gdzie wykorzystałam papier z innej kolekcji, ponieważ już z kolekcji bazowej mi papieru zabrakło. Ale to jest jedno jedyne miejsce w tej kolekcji, gdzie mi, gdzie musiałam dołożyć sobie papier inny troszeczkę. I na stronie okładkowej dzieje nam się troszeczkę, bo mamy książeczkę z elemencikami pop-up na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy trochę zabawek, żyrawkę i mamy dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Całość otwieramy do góry i otwiera nam się pop-upowa rameczka, za którą możemy wsunąć zdjęcie dziesięć na piętnaście. Ozdobiona jest też, zobaczcie, z każdej strony. Tutaj mamy jeszcze ozdobę z elementów do wycięcia. Ta sowa jest w ogóle przyklejona, nie wiem, czy to widać, o, widać, że jest przyklejona trzy D, żeby troszeczkę odstawała.
No i jak otworzymy tą rameczkę do góry, to ta klapka otwiera nam się jeszcze raz w dół i jeszcze raz w dół. O. I tutaj na tych klapkach też się mieszczą zdjęcia dziesięć na piętnaście poziomo. I tutaj mamy jeszcze papier z kolekcji wykorzystany z granatową rameczką. W całym albumie wykorzystałam ten patent z podbijaniem albumu tym granatowym papierem. Myślę, że bardzo fajnie to wyszło. Mam nadzieję, że Wam się ten album podoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy faktycznie tak jest. Ja powiem szczerze, ten album uwielbiam. Robiłam go może ciutkę za długo, bo faktycznie zeszło mi na robieniu tego albumu ze dwa tygodnie, gdzie normalnie takie albumy robię koło tygodnia, ale to wynika z tego, że było sporo pop-upów, sporo elementów interaktywnych, sporo rzeczy, które wymagały jednak troszeczkę więcej pracy. I tak jak często robię trzy cztery strony w jeden wieczór, to tutaj bardzo często było tak, że w jeden wieczór udawało mi się zrobić tylko dwie strony. Ale jestem z tego, z tego albumu zadowolona, podoba mi się i mam nadzieję, że e, pani, która go ode mnie kupiła, też się będzie na żywo podobał. Pozdrawiam Was serdecznie i cieplutko. Trzymajcie się. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się album podobał. Trzymajcie się. Pa, pa!